Świetnie się bawię, zjadłam pysznego ciasta, wypiłam kawkę, jest cudownie.
Przyjemnie, spokój, fajna zabawa.
Świętujemy dzisiaj. Świętujemy stulecie domu, który początek miał w domu, w kamienicy przy ulicy Radziwiłłowskiej osiem. Dzisiaj jesteśmy przy Praskiej dwadzieścia siedem. Spotykają się tu mieszkańcy z różnych D P S-ów Krakowa. To jest impreza przede wszystkim o charakterze integracyjnym. Ona ma ludzi ze sobą wiązać, ona ma umilać ten czas, ale ma też zapobiegać izolacji. Dzisiaj do końca dnia bardzo dużo atrakcji, loterie, warsztaty garncarskie, warsztaty taneczne, występy, muzyka, więc, e, każdy znajdzie coś dla siebie.
Polityka senioralna jest ważna, zarówno ta w wymiarze aktywowania seniorów, tych, którzy sobie radzą i którzy mają jeszcze energię, werwę, chcą, czy to w sasach, czy w innych miejscach, no trochę aktywniej spędzać czas, jak i wobec tych, którzy są mniej mobilni, czasem mają problemy zdrowotne, czy też są już po prostu starsi, potrzebują więcej opieki.